Hej, cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem MerniX. W dzisiejszym odcinku y, będziemy oczywiście grać kolejny raz w grę Star Wars Jedi Upadły Zakon. Y, ostatnio nie pamiętam, gdzie już dokładnie byliśmy, bo <clears throat> nagrywam to w sporym odstępie czasu. Y, ale chyba tu mamy wejść, z tego co myślę. Zobaczmy sobie jeszcze na mapkę. Y, to już chyba będzie chyba piąty, mi się wydaje, odcinek z tej gry. Ym, Ja już sobie tutaj ustawiłem miecz, z tego co widzę. Yy, No i dobra, tu mamy teraz przeskanować. Mhm. Yy, Punkt umiejętności para ryba. To jest. Yy, Dobra, nie macie. Yy, Teraz jak ja mam tu iść dalej? Gdzieś tu za siebie mam iść, tutaj w to miejsce. Yy, Zostawcie oczywiście też łapeczkę w górę. O matko. Yy, Jeśli ten film wam, jeśli ta seria filmów się wam podoba. Yy, subika na kanale, żeby nie przegapić żadnego odcineczka oczywiście.
Dzięki za pomoc.
Yy, No i nie zapomnijcie też o napisaniu jakiegoś komentarza, czy wam się ta gra podoba, czy nie.
Widzisz tam coś?
Dobra, go.
Jeszcze raz.
Aha, i tu mamy teraz wstawkę z jego szkolenia Jedi.
Tak, to trudna ścieżka. Z pozoru niemożliwa, ale upór i wsparcie mocy pozwolą ci pokonać każdą przeszkodę i każdą ścieżkę. Zatem spróbuj do mnie dotrzeć.
<clears throat> No to dobra. Próbujemy do niego dotrzeć w takim razie. I tu trzeba cyk po ścianie. Ja tu już jestem yy, w tym opanowany, bo ja już tutaj przyszedłem raz grę całą, także...
Jeszcze raz. Dobrze, padawanie. A teraz dostań się do mnie.
Aha, no i dobra, już jesteśmy. Bieg po ścianie, zdobyliśmy umiejętność.
Udało się. Dzięki wytrwałości i wsparciu mocy. Pamiętam stare sztuczki.
O, i jesteśmy na drugiej stronie.
Pokażesz mi jeszcze raz ten skrót?
E, dobra, mapa. Mamy tam dotrzeć do sanktuarium. E, dotrzeć tędy, tędy, tędy. Mhm. No dobra, to go. E, jakby tu teraz dojść, to... Aj. Dobra, ciebie już od razu rozjadę. E, jesteśmy tu gdzie na początku gry. Mm, tam muszę wskoczyć. O, dobra. Yy, I teraz tak. Tu sobie przebiegnę po ścianie. O. Wyczuj echo.
W tym miejscu ktoś medytował. Ktoś znający zakon Jedi.
Dobra, to teraz tak. Yy, tędy po tych chyba roślinach się idzie do góry. Z tego co pamiętam. No. I tutaj. I cyk. Yy, bo tam gdzieś można by było chyba dojść do góry, ale już dobra, nie rozdrabniajmy się.
Jesteś tam?
Sobie teraz zapiszę i jeszcze drzewko umiejętności sprawdzam. Eee, ale coś przed siebie i, ataku i atakuje swój cel. No i fajne, to, to sobie właśnie weźmiemy chyba. Taki atak. Myślę, że będzie ok. Eee, sprawdzę sobie jeszcze mapę. Tu się mam chyba kierować na zewnątrz, z tego co myślę. Tak.
Tak, i cyk, i cyk. Tu jest skrzynka jeszcze.
Co tam jest?
<clears throat> Przepraszam za mój głos, ale jakoś mam chrypkę dzisiaj, nie wiem czemu nawet.
No i co tam było?
Wczoraj jeszcze nie miałem, a dzisiaj mam. Ech, i to teraz windą. Wow, szybko. Naprawdę szybka ta winda. Eee, o, ajajajajaj. Źle skoczyłem trochę. O, tak. No i dobra, tu mamy kolejny punkt zapisu. Eee, jakby się nam coś stało, czy coś, to tutaj się odrodzimy. Mm, teraz znowu na mapkę spojrzę sobie. I tu pójdziemy tu, chyba tu. Co to? A myślałem, że to coś z tymi roślinami. Mm, tu skrzynka jest kolejna.
Hej!
Z tych skrzynek, jakbyście nie wiedzieli, czy coś tam zapomnieli, to się yy, da materiał na miecz świetlny zbierać i ruszę tam malowanie do mojego statku.
To coś, co może się nam przydać?
I strój jakiś tam, nie? Strój sobie tam można potem ustawiać, także yy, także to nie ma problemu. Yy, tam chyba mój statek stoi, to skrzydło takie wielkie tam po środku. Yy, jak się tu teraz dalej dostać, to jest pytanie. Aha, tędy, dobra. Mm. I jesteśmy właśnie w tym oto sanktuarium.
Ścigamy się?
No bogano.
No, lecimy!
Chłop jaki szybki biegnie tam.
Nie skończyliśmy. No dobra, dobra. Pewnie byś wygrał. Kto wie?
Tu teraz sobie zapiszę, bo tam będzie takie zaraz wejście inne. Zaraz sprawdzicie. Znaczy, no, zobaczycie, nie sprawdzicie. Bo to ja gram. Mm, tutaj sobie jeszcze pozwolę obejść naokoło. Fajnie tu ogólnie wygląda taka dolina, znaczy no nie dolina, takie góry jakieś. Widok taki. Tędy się nie da wejść, dobra. I tu skanowanie. Dobra, inskrypcje. No i teraz możemy tu wejść sobie.
No i tak to się właśnie otwiera. I zaraz wchodzimy do środka.
Niesamowite. W porządku, Busy?
Dobra, i to teraz będziemy mieć taką wstawkę teraz.
Brawo, kimkolwiek jesteś. Udało ci się przejść moją próbę i zyskać dostęp do sanktuarium i tego nagrania, jednego z wielu zapisów w tym droidzie. Nazywam się Ino Cordova. Nie znam twego imienia, ale znam twój cel. Los zakonu Jedi jest teraz w twych rękach. To miejsce, to sanktuarium jest świątynią zbudowaną przez zamierzchłą cywilizację Zeffo. Medytując tu, ujrzałem za sprawą mocy ostrzeżenie, wizję zagłady. Postanowiłem ukryć tutaj holokron Jedi, zawierający listę imion i miejsc pobytu dzieci wrażliwych na moc z całej galaktyki. Przed tobą wewnętrzna komnata sanktuarium, ale także kolejny test. Mogę powierzyć holokron tylko temu, kto przebył mą drogę i zrozumiał. Odszukaj ukryte grobowce trzech mędrców i naucz się postrzegać moc w taki sposób, jak niegdyś Zeffo. W tym droidzie znajdziesz wszystko, co potrzebne, by odbyć tę podróż. Udaj się na planetę Zeffo. Tam znajdziesz spokój w oku cyklonu. Powodzenia, Jedi. I niech moc będzie z tobą.
No i to by było na tyle na razie z tej wstawki. Droid tu nam będzie oczywiście pomagał przez całą drogę.
Najwyraźniej to ciebie miałem spotkać.
No i mm, mamy znaleźć taki holokron, to jest takie pudełko małe. Gdybym miał czas, to bym znalazł wam w internecie tu teraz pokazać, ale, ale już teraz gramy.
Wiesz, byłem całkiem sam przez jakiś czas. Bez żadnego celu i w ukryciu. Nie da się tak żyć. To nie dla Jedi. Czy droida. Cere miała rację. Dość już ukrywania. Hej. Chcesz poznać kilku moich znajomych?
Dobra, to będziemy szli. Eee, to tak, tędy. Nowy cel na mapie to chyba mamy po prostu wyjść do statku, jak sądzę, tak.
Coś znalazłem.
Na to wygląda. Będziemy czekać.
Ale tu będziemy my mogli też pokonać tego stwora właśnie. Dobra. Mm. Tu jeszcze mamy skanowanie oczywiście. Tajemniczy szkielet, okej. A tu jeszcze teraz zobaczę sobie na mapie. Tędy chyba też można dojść. Yy. Z tego co pamiętam. Nie wiem, czy nie jest to dłuższa droga, ale da się dojść. Tam chyba nic nie ma. Dobra.
Co?
I tu będzie kolejna wstawka z tego nagrania właśnie.
Przyjacielu, okazuje się, że Zeffo interesowała Dathomira. Dziwne. Tak pokojowa kultura przejawiająca fascynację miejscem pełnym mroku.
Eee, dobra. No i odblokowano lokalizację kolejną.
E?
A to po prostu jakieś symbole.
Wspaniale.
E, symbole drzew? Czegoś takiego. Dobra. Tu jest miejsce medytacji. Więc szybki zapis. Dobra.
Aha, kurczę. Ej. No dobra, zwieszę się jeszcze. I tu jeszcze jest taki warsztat jakby opuszczony. To możemy do niego pójść.
Co to za miejsce?
I do tej skrzynki bym się chciał dostać. Aha, bo to było od... O kurczę. O matko, już tu mnie zrespiło. No dobra. Eee, tak. I tu jest...
Jedi korzystał z tego miejsca, by badać sferę. Wciąż czuć tu te emocje.
Dobra, tym wyłączyliśmy te wiatraki. Eee, tak. I tutaj zaraz się jeszcze spróbuję wydrapać wiat... No tak, tak, tak. Ja wiem, tak nie miało wyglądać to. Eee, tak. Eee, dajcie mi chwilkę, tylko coś sprawdzę. I tu chyba będzie już koniec tego właśnie odcinka, bo już widzę, że jest szesnaście minut, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!